Cześć, witam z tej strony Patuś i witam Was w Celestial Investment Guide. Dzisiaj pogadamy sobie o Celestialach, kogo robić, jak robić, w jakiej kolejności i jak to by tutaj do tego podejść. I od razu mówię, że tutaj go nie ma, ale oczywiście robimy naszą potęgę Libertę, tak? Więc Liberta jest totalnie pierwszym Celestialem, którego robimy. Robimy go na maksa, czyli 9 mebelków SI60, SI30, przepraszam, i engraving 60. I w ogóle na to nie patrzymy, robimy mu te czwórki same. Kupujemy skina, no bo czemu nie? No, Liberta ma latać, ma być, nie? No, dobra. I jak mamy Libertę, to dopiero możemy sobie podchodzić do innych postaci na takiej zasadzie. No i co? Oczywiście alfabetycznie zacznijmy sobie od Awakened Atalii. Awakened Atalia jest niesamowitą postacią. Ja ją teraz u siebie właśnie buduję. Ma wszystko top tier. No, 9 mebelków ma average, to nawet tego nie wiedziałem. Więc skupiamy się na pewno na trzech mebelkach, ale 9 to się na pewno nie zaszkodzi. Jakieś tam debuffy, increase the damage reduction for the passive. No kurde. Jak dla mnie bardzo fajnie byłoby ją zrobić do fulla, no bo jednak to jest Awakened, a wiecie, jak jest robić, jak to jest Awakenedami. No i ma top tier engraving 60, więc na tym jak najbardziej musimy się skupić, nie? No, ale to tak jak jest, jak mamy Awakeneda na tyle, że możemy go ulepszać, nie? Czyli na gwiazdce, na Ascended z gwiazdką, no to i tak robimy go na maksa, no bo wystarczająco dużo środków już na niego poszło, nie? Awakened Talene, powiem tak, na wieżę jest git, dużo ludzi mają zrobioną, no bo przez długi czas ona była tam jednym z pierwszych Celestiali, znaczy nie Celestiali, tylko Awakenedów, nie? No ale teraz to ją się gra tylko jak poleci z kart za darmo, nie? I daje ją się na wieżę, póki nie ma się lepszych postaci. Więc ja bym się ją nie przejmował, dałbym sobie ją na wieżę, jak macie. Jak nie macie, to zapomniał o jej istnieniu. Alna, bardzo, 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 bardzo dobra postać. Tak zwany potwór tej gry, tylko teraz nie zrobił się z nią problem, no bo weszły lepsze postacie dużo od niej, ale no Alnę trzeba mieć, trzeba w pewnym momencie swojego życia Alnę zrobić. I u Alny SI30 to jest podstawa, 9 mebelków to jest podstawa, więc trzeba zrobić jej SI 39 mebelków. No i nie robimy jej engravingu, nie? Ja mam ją w ogóle bez gwiazdki, wszyscy mają ją bez gwiazdki. Oczywiście jak daje się gwiazdkę, no jak tutaj pan napisał, zrobi się engraving 33, to się tam pomoże, będzie może, nie wiem, szybciej ładować manę troszeczkę, ale nie, gra nie jest warta świeczki. Tak czy siak robimy jej w 30 SI i 9 mebelków i mamy potwora, robimy jej też te czwórki i ona po prostu będzie działać, no bo jest niesamowitą postacią. Tylko pogadamy o jej kolejności na końcu, nie?
Atalia, też kiedyś bóstwo tej gry, teraz wyszła Awakened Atalia, a zwykła Atalia jest sobie takim reliktem przeszłości. Nie plujemy jej, jak poleci, no to w sensie ludzie mają ją porobioną na maksa i ona tam sobie jakoś działa, nie? Ale po prostu nie jest warta teraz inwestowania w nią, nie? No. Audrey też bardzo fajna jak wyszła, tylko że zapomniano o niej. I w sumie to jest bardzo dobry opis tej postaci. Ma tu bardzo dobre mebelki, bardzo dobry engraving, no ale co z tego, jest miliard postaci, które zasługują dużo bardziej na naszą uwagę, nie? Daemia jest niesamowitą postacią, robi ją się w drugiej kolejności zaraz po Libercie. Jest top tierem i fajnie, bo ona działa już sobie od elity, czyli jak dostaniecie jedną kopię, to już można ją grać, nie? Wręcz mówi się, żeby spulować jedną Daemię, dopiero potem Libertę i zrobić Libertę na maksa i jak się skończy Libertę, to robić Daemię, nie? No, ja sobie tego nie używałem, bo potrzebowałem szybko Libertę, bo go grałem nawet na elicie. No, ale można jak najbardziej tak robić, no. Piękna jest Daemia, nie? Pod względem każdym względem. No i u niej robimy SI20, oczywiście SI30 też nie zaszkodzi jej, nie? Tylko nie jest aż tak bardzo ważne w 100%, ale warto jej to zrobić, to nie tak, żeby nie robić, nie? No i co? 9 mebelków, mebelki są u wielu postaci w 100% OP, nie? Więc trzeba sobie się na tym skupić, żeby jak najszybciej te mebelki zrobić. Wręcz można ją wcześniej dać do wishlisty. I engraving 30 jest good, no i ten, tutaj macie napisane engraving 41, very good. Trzeba się skupić na krycie, penetracji magii, krytycznej i zwykłej. No i to będzie, na tym sobie ją zostawimy na tej 41. Oczywiście jak już robicie engraving to do 41, nie? No. Okej, to tyle z Daemi. Kogo mamy dalej? Bliźniaczki. No, bliźniaczki nadal są niesamowitymi postaciami. Problem z nimi jest taki tylko jak z Rem, no, że szybko sobie umierają, więc trzeba je odpowiednio mocno zrobić, żeby nie umierały. Dają wszystkim haste'a i to niesamowicie mocnego. No i co? SI20, 9 mebelków i będą działać. Jak tutaj teraz widzę, to w ogóle engraving 33 very good i to prawdopodobnie tak, zwiększa haste'a, nie? No bo one są od tego, żeby puścić całemu teamowi haste'a po prostu i sobie działają, nie? Ja mam je na Mythicu na razie, mam je na plus 20 i sobie działają. I z nimi jest tak samo jak z Mortasem, że po prostu w momencie jak zaczynają umierać i już nie dają rady puścić ulta, no to trzeba je zrobić wyżej, tak? Na Mythica Plus albo najlepiej na Ascended, dołożyć im wtedy 9 mebelków i będą bardzo fajnie, nie? Ale to jest też już taki troszeczkę bardziej mid-game późniejszy, więc na spokojnie. Flora, Celestial, który leci za darmo z eventu, więc na wieżę jest bardzo dobra. Nie kupujemy jej nigdzie, tylko bierzemy z eventu i pomału sobie ją robimy na maksa. I nic jej nie robimy oprócz tego SI20. No jak tutaj widzę, to jak ktoś będzie bardzo chciał, to nie ma problemu, można jej zrobić 3 mebelki, nie zaszkodzi jej. Ale to taki tylko dodatek na wieżę, nie?
Okej, Flora bardzo wkurzająca postać dla nas, ale jak na nią walczymy, ale nie jak walczymy z nią. Okej. Helios jest tylko very good, a zasługuje na pewno na top tier. No, może faktycznie nie ma co go z Libertą porównywać, ale jest naprawdę bardzo dobrą postacią. Tylko też on jest na później, nie? Robimy go sobie na spokojnie. Robimy mu SI20, SI30 też mu oczywiście bardzo pomoże. 9 mebelków, 3 mebelki i engraving 60. Czyli po prostu jak już go zrobimy, to też sobie go maksujemy, nie? No, jak to już z takimi droższymi postaciami wygląda, musimy sobie nad nimi posiedzieć, nie? No i Helios wszędzie jest używany tak naprawdę, ale to jest tak jak mówię, w late game'ie, nie? To nie jest tak, że robicie go na drugim, trzecim miejscu, tylko już potem, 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 nie? Morael, kiedyś miałem konto, gdzie mi poleciały 3 Morael do 10 chaptera, no i płakałem, że to nie była jakaś inna postać, nie? Tylko Morael. Niby jest dobra, ale u mnie nie działała, mimo że miałem tylko 3 kopie, nie? Ma jakieś tutaj dobre mebelki, no powiem tak, no to są Celestiale, nie ma sensu myśleć o takiej postaci. Orthros Good, ja szczerze mówiąc nie doszedłem do momentu, w którym go jeszcze bym używał. No ale jak widzicie, tutaj ma bardzo dobre mebelki, resztę się u niego raczej pomija. I na pewno w jakichś kompach tam na wyższych chapterach się go wstawia, no bo tak to jest, że tam jakieś nagle losowe postacie wchodzą, nie? No. Talene jest bardzo dobra nadal, zwykła, tylko też na wyższym poziomie. Ona zwykle wam jakaś darmowa wpadnie. No i ogólnie ona jest tylko od healingu, nie? No i tutaj u niej się robi 9 mebelków, SI30 i engraving 67. To jest bardzo late game, więc spokojnie. No i ona sobie działa, nie? Kiedyś ją będziecie robić. Tarnos wyszedł niedawno. Nie widziałem, żeby był jakoś grany, ale ma tutaj very good, very good, very good. Ale szczerze mówiąc, chyba nikt w niego nie inwestuje, bo nie ma na niego czasu po prostu. No. Ma dobre pasywy, ale nie aż tak dobre. Titus. Titus jest słabą postacią, ale w pewnym momencie, jak będzie wam team umierał i będziecie mieli Titusa, to wstawiacie go na elicie i on nagle tankuje wszystkich, nie? I na przykład Scarlett ma czas, żeby puścić ulta. Sam nie wiem, dlaczego to tak działa, no ale pod tym względem jedna kopia jest dobra po prostu. Jeżeli macie Titusa i wasze postacie nie mają czasu, żeby puścić ulta, popróbujcie, nie? W różnym miejscu z przodu, z lewej, z prawej, może wam się uda, no ale tak oczywiście, tak normalnie tego nie robimy, nie? Hell, top tier, blondasek nasz, ja go sobie teraz też kończę u siebie akurat robić właśnie. No i co, ja u niego będę robił wszystko, nie? SI 39 mebelków, engraving 60, nie ma co tutaj dyskutować, nie? To jest bardzo dobra postać i zasługuje na to wszystko po prostu. Wukong, Very bad, koniec tematu. No i tutaj sobie przechodzimy do ostatniego, czyli do Zaphraela. Dziwny jest ten Zaphiel, czy jak oni go tam nazywają, bo on jest takim odpowiednikiem Lukrecji, nie? No, a jednak nie jest tak dobry, jak ona była. Choć tu też widziałem na late game, że go używają, nie? Więc pewnie wszystkich nas czeka, że kiedyś go zrobimy na te SI30, na te 9 mebelków i na engraving 60 czy tam 41, pewnie na 41 bardziej, nie? No. Ale ogólnie na ten moment go nie lubię jeszcze. I co tu jeszcze nasz pan szef powypisywał? Teraz powiem tak, Awakened Atalia wydaje się być SSS tierze, a wszyscy inni wpadli do SS. Nie jest to duża różnica, no ale ja sobie na przykład z ciekawości robię z Atalię jako pierwszą u siebie na koncie. I tutaj to już jest nieaktualne, niestety Lukrecja spadła. Teraz Priority wygląda w następujący sposób. Robimy sobie najpierw właśnie Libertę, potem robimy sobie Daemię, potem robimy sobie Lucillę i dopiero potem można myśleć o kimś innym typu o Alnie albo o Weithelu właśnie, nie? Albo jeszcze o tych ziomeczkach demonach. Ale to na spokojnie, bo teraz gadamy o Celestialach. Ze sklepu, no to tutaj akurat się zgodzę w 100%. Na pewno Eziza musimy sobie zrobić. Na pewno Mehirę musimy sobie zrobić chociaż troszeczkę, chociaż na elitę mieć ich, nie? No, ale to już są wyższe tam, że tak powiem, rozmyślenia na późniejszy, późniejszy czas. Najważniejsze, róbcie Libertę, Daemię i Lucillę i będzie bajeczka. Dobra, więc to tyle z Celestiali. Serdecznie dziękuję za obejrzenie, zapraszam jeszcze do dwóch kolejnych odcinków, a jeżeli nie oglądaliście poprzednich o zwykłych frakcjach, to również zapraszam.
I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.